Nie wstydźcie się krzyża. Starajcie się na co dzień podejmować krzyż. Ten krzyż patrzy na całą Polskę. Od Tatr aż do Bałtyku.
Mieliśmy poczucie, że w historii takie rzeczy się nie zdarzają i że musimy to zrobić maksymalnie dobrze. Ale takie poczucie miała też cała społeczność. Pamiętam ten czas przygotowań, to był wyjątkowy czas, wtedy nie było sporów, nie było podziałów politycznych, nie było zbędnych dyskusji. Wszyscy pracowali w jednym kierunku, jeden był cel. Musi wyjść jak najlepiej, musimy najgodniej przyjąć polskiego papieża pod Tatrami i musimy najgodniej przyjąć trzysta tysięcy pielgrzymów, którzy tutaj mieli przybyć. Tak wynikało z naszych obliczeń i tak się to później potwierdziło. Dlatego pracowaliśmy razem i wydawało się, że pewne rzeczy są nie do pokonania, że są pewne przeszkody, że są pewne zadania, które przekraczają nasze możliwości. Okazuje się, że jak jest zgoda, jest grupa konkretnych ludzi, która wie, do czego dąży, to takie rzeczy są do pokonania i są do zrobienia. No pewnie też Duch Święty pomagał w tym wszystkim.
Takim chyba szczególnym wydarzeniem podczas tej pielgrzymki tutaj na Podhale był hołd górali polskich. Jak zrodził się ten pomysł, żeby taki hołd Ojcu Świętemu właśnie podczas tej mszy świętej pod Wielką Krokwią złożyć?
My jako lokalna społeczność uważaliśmy, że powinien, taki akt strzelisty powinien mieć miejsce w naszym wykonaniu. Ten hołd składali ludzie, którzy nie byli uzurpatorami. Hołd składali burmistrzowie, wójtowie, przewodniczący rad gmin Podhala, Spisza, Orawy, Pienin, Gorców i Beskidów. Wszystkich góralskich gmin. W ich imieniu występował burmistrz Zakopanego Adam Bachleda-Curuś, ale oni stali na stopniach ołtarza, każdy podchodził do Ojca Świętego i w imieniu swojej gminy składał deklarację. Oprócz nich byli też przedstawiciele najstarszych rodów góralskich, byli, byli przedstawiciele trzech pokoleń. Myślę, że jest to, ten hołd zostanie jako te świadectwo tamtego czasu, tego wyjątkowego wydarzenia, tego wyjątkowego pontyfikatu, tego, co się wtedy stało w Polsce i na świecie, ale też zostanie jako wielkie zobowiązanie, zadanie i wyzwanie dla kolejnych pokoleń. Myślę, że tamte słowa powinny być punktem odniesienia. I chociaż jak wszyscy jesteśmy słabi i grzeszni, ale to nie znaczy, że nie mamy wracać na prostą drogę i na pewno tak będzie. To się w wąskim kręgu wszystko przygotowywało. To był właśnie ksiądz dziekan Stanisław Olszówka i jego współpracownicy, to był samorząd gminy Miasto Zakopane.
O tym, że będzie taki hołd, wszyscy jego uczestnicy dowiedzieli się dwa dni przed tym. Ale nikt byli zaproszeni na takie spotkanie, zostało im to przedstawione, żadnej dyskusji nie było. Wszyscy przyjęli to jako oczywistość, jako coś, co wynika z ich bardzo głębokich przekonań, z bardzo ich głębokiego przeświadczenia, że jest to coś właściwego, odpowiedniego i żadnych poprawek nie wnosi.
Podczas tej wizyty tutaj Ojca Świętego w dziewięćdziesiątym siódmym roku był też czas na wypoczynek i podczas tego wypoczynku Ojciec Święty miał okazję właśnie w samolocie podziwiać panoramę Tatr. Pan przy okazji stał się takim przewodnikiem Ojca Świętego, wskazując te szczyty, te miejsca, z którymi w młodości czy też później jako turysta był związany. Jakie wrażenie robiła taka podróż podniebna z Ojcem Świętym?
Ostatecznie lot to był z Zakopanego Babia Góra, Przełęcz Krowiarki, Sidzina, Raba Wyżnia, Turbacz, Kaplica Świętego Stanisława, Kopia Górka i Pieniny, następnie w kierunku Rusinowej Polany i Tatry wzdłuż granicy słowackiej w kierunku zachodnim i powrót wzdłuż Regli pod Wielką Skocznię. No moja rola w tym była bardzo robocza. Ja miałem tylko lecieć na lot przygotowawczy z pilotami, pokazać im tą trasę, a później oczywiście nie byłem przewidziany, no ale tak się stało, że kościół w Rabie Wyżni, właściwie w Rokicinach Podhalańskich, gdzie mieli czekać parafianie, gdzie mieli zrobić napisy z kwiatów i dać wyraz swoim uczuciom, nie był naniesiony na żadnej mapie, bo był nowy. A trasa lotu była skomplikowana i piloci powiedzieli, że mają obawy, że nie trafią w to miejsce, że w takim razie muszę lecieć również na ten właściwy lot i tak stałem się nawigatorem lotu papieskiego. Mam uprawnienia przewodnika tatrzańskiego trzeciej klasy na Tatry i góry otaczające, także starałem się to robić profesjonalnie.
A jak Ojciec Święty zachowywał się podczas tej podróży? Czy to było takie właśnie bardzo bliskie, bardzo takie bezpośredni, bardzo bezpośredni kontakt?
Ojciec Święty miał różaniec, modlił się, ale patrzył przez okno, po, podziwiał, podziwiał te widoki i w wypadku niektórych miejsc komentował. Komentował to, co widzi. No, był przelot nad zaporą w Czorsztynie, to było coś zupełnie nowego, czego on nie pamiętał. Więc w sposób dyskretny wypowiadał jakieś uwagi, ale generalnie był zatopiony w modlitwie. Ale widać było, że jest to dla niego bardzo moment taki przyjemny, że to jest rzeczywiście to wspomnienie, że mógł odetchnąć powietrzem swojej młodości.
Zostało przede wszystkim to, to przesłanie, które Ojciec Święty powiedział. Powiedział o krzyżu na Giewoncie, o tym, że to jest najwyżej położony krzyż w Polsce, że on patrzy na całą Polskę od Tatr aż po Bałtyk i mówi całej Polsce sursum corda. I takie krzyże stanęły w całej Polsce, nad Bałtykiem także, w Sopocie, na para, parafii na Brodwinie, na wysokim klifie stoi kopia krzyżu, krzyża z Giewontu i każdy statek, który wpływa do Zatoki Gdańskiej, wieczorem ten krzyż jest oświetlony, widzi ten krzyż. Ale przede wszystkim no, zostało to wielkie zobowiązanie, które jest w słowie, w wezwaniu sursum corda, a także w tym stwierdzeniu na was zawsze można liczyć, które zostało skierowane do górali wtedy pod Wielką Skocznią na Krokwi. To nie było stwierdzenie faktu. W moim głębokim przekonaniu to było zadanie. To było zadanie na przyszłe czasy, na przyszłe pokolenia, które nie wiadomo jeszcze jakie będą. I to Jan Paweł drugi jako wielki nauczyciel to powiedział tak, jak mówi nauczyciel do dzieci, żeby ich podbudować, żeby przed zadaniami, które ich czekają, dać im do tego większą motywację. To tak powiedział, ale to nie było stwierdzenie faktu, tylko to było, że na was trzeba będzie zawsze liczyć. Chciałbym na was zawsze liczyć. Kościół, Polska powinna na was zawsze liczyć. I myślę, że to jest to podstawowe wezwanie i naszym obowiązkiem najważniejszym jest przekazać to następnym pokoleniom.